Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Znalazłem Pani ofertę, znaczy, że Pani szuka pracy w dziale administracji na stronie internetowej. Nie wiem, czy to jest nadal aktualne.
Tak. Tak, no nadal aktualne.
Tak więc dzień dobry, jestem Janusz Pochwa, reprezentuję firmę Rawia USA i szukamy nowego administratora na naszym TeamSpeaku.
Tak.
Mogłaby mi Pani powiedzieć, jaka jest Pani dyspozycyjność?
Jeszcze raz, może pan mówić, powiedzieć, bo telewizor dopiero przykręciłam.
Jeszcze raz, bo ja Pani teraz nie zrozumiałem.
Mógłby pan powtórzyć, bo dopiero przykręciłam telewizor.
Chciałem po prostu się Pani zapytać, jaka jest Pani dyspozycyjność.
Od poniedziałku do piątku.
Od poniedziałku do piątku.
W sobotę i niedzielę studiuję, tak.
Ale w jakich godzinach Pani jest Mógłbym na Panią liczyć?
No, od 8 do 16 tak najlepiej by mi pasowało.
Od 8 do 16. Rozumiem. Proszę Pani, praca na naszym TeamSpeaku polega na tym, że po prostu trzeba banować osoby, które się po prostu niekulturalnie zachowują.
Tak.
Nakładać im blokady na 6 godzin. Znaczy, z regulaminem Pani by się poznała już po rekrutacji, że tak powiem, po przyjęciu na stanowisko pracy. No i tyle. Musi Pani po prostu, musiałaby Pani tylko porządek utrzymywać na naszym TeamSpeaku. Rozumiem, że Pani jest osobą, która zawiera nowe znajomości, tak, nie ma Pani problemów z komunikatywnością ani z takimi sprawami.
Aha. Nie, raczej nie mam takiego problemu.
I tak, proszę Pani, naszym szefem jest Szymon Isamu i po prostu zlecił mi, żebym znalazł nowego administratora na naszym TeamSpeaku i akurat Pani mi się wydała taka, że tak powiem, mówię, tak patrzę na Panią i mówię, fajna dupa z twarzy i mówię, no bardzo by mi było miło, gdyby Pani po prostu z nami podpisała kontrakt i na naszym TeamSpeaku się udzielała. Jakie ma Pani oczekiwania finansowe?
No, nad tym jeszcze nie myślałam. No, to trochę mnie zaskoczyło, bo już to ogłoszenie dość długo jest na mojej stronie, więc nie zastanawiałam się nad tym, no ale tak minimum 1500 na pewno bym chciała otrzymywać na rękę.
Ile?
1500 zł.
1500 zł. Wie Pani, <clears throat> tutaj mamy odgórne tak ustalone, że jest tak, zarabiamy wszyscy, że tak powiem, podstawową pensję, która wynosi 1300 demów i potem za każdego bana i za każdy, że tak powiem, problem rozwiązany zostanie po prostu na koniec miesiąca przelewany na nasze konto w grze 10 DM-ów.
Tak.
Czyli wie Pani, rekordziści u nas zarabiają 3,5 tysiąca, potem za to sobie na przykład pandy mogą sobie wziąć na swoje konto itp. Itd., że tak powiem. Czasami też mamy, proszę pani, że tak powiem, różne konkursy tutaj w naszej firmie. Można na przykład wygrać skina do Eliski, bądź na przykład garnki Woman Kitchen, cały zestaw garnków. Wie pani, więc raczej jesteśmy nastawioną firmą na rozwój, tak?
Mhm.
I ja nie wiem, czy właśnie taka pensja, która by panią zmotywowała do pogłębiania, że tak powiem, swojego charakteru i do pogłębiania <clears throat> po prostu tego, co pani umiejętności po prostu.
Rozumiem.
Aha, i jeszcze jedna rzecz. Jeśli pani by była, jeśli pani by tego oczekiwała, oczywiście jeśli by się nic nie stało, że dyscyplinarnie czy coś takiego, jesteśmy w stanie wystawić po prostu potwierdzenie i dobrą opinię o pani, więc myślę, że jakby pani potem na przykład przeszła na inny TeamSpeak czy coś takiego, to już by pani miała, że tak powiem, do liście motywacji, do motywacyjnego, przepraszam, trochę się przejęzyczyłem, mogłaby pani po prostu dołączyć to nasze zaświadczenie. Jako że jesteśmy renomowanym TeamSpeakiem ts3org.pl, to pani by mogła po prostu łatwiej na przykład potem poszerzać horyzonty.
Mhm.
Nie wiem, czy w ogóle pani jest zainteresowana taką ofertą, bo...
Wie pan co, ja nie rozumiem do końca, na czym miałaby polegać ta praca.
<clears throat> Więc tak, proszę pani.
Ja bym chciała tak...
Ma pani dostęp do komputera, tak?
Tak?
Więc tak, nasza strona ts3org.pl, znaczy ts3.org.pl, jesteśmy TeamSpeakiem. To jest, jesteśmy po prostu firmą, która zrzesza graczy Metin 2 i po prostu trzeba po prostu ogarnąć, że tak powiem, tych wszystkich ludzi, bo wiadomo, niektórzy się zachowują niekulturalnie, niektórzy po prostu krzyczą, inni sapią, wie pani, różnie jest, niektórzy bekają i po prostu, jako że my działamy, znaczy nie lubimy niekulturalnych osób trzymać na naszych serwerach, za które płacimy niemałe pieniądze, 40 groszy za slot, że tu pani powiem, to po prostu nie chcielibyśmy, żeby po prostu nasza renoma upadła po tym, jak... Bo nasz poprzedni administrator Mario wyjechał do Anglii, żona mu tam dziecko zrobiła z kimś i po prostu go nie będzie. I po prostu szukamy, mamy wakat po prostu na tym miejscu i szukamy osoby, która by była skłonna zająć jego pozycję. Oczywiście otrzymałaby pani rangi VRota, RedTube User i zarejestrowaną.
Mhm. A umowa jakaś?
Umowa, oczywiście umowę by pani podpisała z naszym szefem Szymonem Isamu no i tyle, no i tam już wszystkie klauzury i to, no to byście musieli sobie obgadać razem. Jeśli ma pani teraz w dyspozycji komputer, to ja bym panią pokierował, jak zrobić, żeby wejść właśnie na naszego TeamSpeaka i mogłaby pani po prostu już po prostu z pierwszej ręki zobaczyć, na czym ta praca polega.
No dobrze, ja tam sobie poradzę, nie mam problemu, to pani podała stronę, to raczej nie będzie problemu, żebym mogła sobie to znaleźć.
Mam takie pytanie, tylko czy ma pani jakieś doświadczenie w usługach TeamSpeak 3?
Nie.
Nie. No to jakby to pani wytłumaczyć. To jest program głosowy. Coś mniej więcej jak Skype czy coś takiego, tylko że tam jest dużo kanałów i dużo więcej osób, można spotkać osoby, których się nie zna i po prostu problem jest taki, że niektórzy nasi po prostu administratorzy nie wywiązują się ze swoich, że tak powiem, obowiązków i po prostu właśnie szukamy kogoś, kto by supportował właśnie nidalką tam, to na przykład jak Ezrealem idziemy czy coś takiego. Do tego zazwyczaj szef, jako że siedzi się kilkanaście godzin, kilka godzin, zależy kto jak ma czas, no to po prostu nasz szef umila nam właśnie robotę, nie wiem, tam czasami jakimś skinem zarzuci, czy coś takiego. Ale generalnie właśnie działamy w usługach TS3 i Rawia EU to jest serwer Metin 2. Nie wiem, czy pani kiedyś była na serwerze Metin 2?
Nie, nie.
World of Warcraft? <clears throat>
Nie.
League of Legends?
Może byłam, ale nie kojarzę nazwy w ogóle.
A, pani po prostu nazwy nie kojarzy. Wie pani, ja też kiedyś byłem na serwerze Metin 2 i też po prostu nazwy nie skojarzyłem, więc proszę się nie martwić. To nie jest nic, co nas hańbi, że tak powiem, tak? I po prostu wydaje mi się po prostu pani, że sympatyczna jest pani z głosu i mogłaby pani po prostu, no wróżę pani karierę, że tak powiem. I aha, jeszcze mam jedno pytanie. Czy posiada pani swój kanał na platformie youtube.com?
Nie.
To byłoby, proszę pani, zalecane, żeby... A Facebooka?
Facebooka mam.
Bo są potrzebne, proszę pani, właśnie konta na tych dwóch witrynach, <clears throat> bo tak jak mówiłem, szef on tam czasami wrzuca właśnie z tych serwerów różne filmiki i bardzo jest ważne dla niego, bo on, jak to się nie stanie, to on zazwyczaj płacze, żeby po prostu mu podlajkować jego film na YouTubie, bo wie pani, pozycjonowanie i rankingi YouTube są od tego zależne, a on po prostu marzy <clears throat> o karierze streamera, tylko ma po prostu, jeszcze po prostu internet nie ma uploadu takiego, jakby on wymagał. A download już jest taki, że tak powiem, na dobrym poziomie, ale jednak, wie pani, ten upload i niektóre sprawy rodzinno-informatyczne, że tak powiem, odciągają go właśnie od tego. Więc on poprzez właśnie TeamSpeaka i poprzez kontakt z ludźmi, że tak powiem, niewerbalny, ale jednak pisemny, chce po prostu utrzymać, że tak powiem, swoją reputację i dlatego szukamy osób ambitnych, osób, które chcą się rozwijać, osób, które Wie pani, bo jak ktoś wejdzie i zacznie bekać i pani mu na przykład, że tak powiem niekulturalnie, jak to się mówi w naszym żargonie, wypierdoli perma, no to już jednak, wie pani, jednak jest inna sytuacja i jednak, <clears throat> wie pani, to inaczej już wygląda. Ale za to jak osoba podejdzie po prostu z innej perspektywy i spróbuje zrozumieć tą osobę, która bekała i jeszcze jakby ją przekonała do tego, że to, co robi, to jest źle, nie wiem, czy bekała, czy wulgarnie się wyrażała, to po prostu to jest jedna osoba, którą zatrzymaliśmy u nas, a nie jedna osoba, którą wydaliliśmy z naszej wspólnoty ts3org.pl. Wie pani, o co chodzi?
Rozumiem.
No, to ja się bardzo cieszę, że pani po prostu te koncepty takie, wie pani, takie podstawowe, bo niektórzy po prostu nie rozumieją, o co w tym wszystkim chodzi. Tak jak mówiłem, zarobki to jest 1207 miesięcznie i od tego po prostu są bonusy. Tak jak mówiłem, rekordziści, na przykład Ciasteczko, taki inny, który ma ksywkę Ciasteczko, on potrafi wyciągnąć 3200 na miesiąc, a są inni, którzy po prostu mniej czasu dedykują właśnie naszej platformie i wyciągają 1700, 1800, jak to jest w przypadku Naturala. Czyli widzi pani, jest, że tak powiem, jak to się mówi, przepraszam, jest kilka wariantów po prostu. Pani musi sobie obrać taktykę i po prostu iść do celu i skończyć na Wawelu, tak? I jak to się <laughs> tutaj mówi, takim rymem, tutaj punchlinem, bonusa BGC trochę pojechałem. I po prostu, no, tak jak mówiłem, no, chorągiewkę trzeba postawić i się tego pilnować, tak?
No dobrze, ja to obecnie to chciałabym się zobaczyć tam tą stronę i zapoznać się z tą pracą, bo tak przez telefon to nic mi nie mówi, lepiej, wiadomo, zwizualizować sobie pewną rzecz.
Pani teraz rozumiem, że ma telefon komórkowy w pani dłoni, tak?
Tak, tak.
Jest możliwość, żeby pani miała obok siebie jakiś komputer?
Nie, muszę iść do pokoju wyjść. Wie pan co, ja powiem szczerze, że do końca nie przekonuje mnie ta oferta pracy jakoś.
Ale proszę pani, to jest
Nie, wydaje mi się, że mogłabym po prostu, nie wiem, że chyba za dużo to <laughs> dla mnie by było. Ja bym chciała trochę inaczej, w innej administracji pracować.
w innej administracji, czyli wie pani, ja po prostu nie chciałbym, żeby przez to, że pani niektórych rzeczy nie zrozumiała, żeby pani po prostu straciła taką ofertę do rozwoju, bo jednak jest wiele osób i jest bardzo dużo osób, które właśnie bo teraz rekrutacja jest otwarta, tak?
Może tak to ujmę, tak? Wie pan, ja teraz mam...
Tak samo jak my dzwonimy do ludzi, to ludzie dzwonią do nas, żeby się zapytać o rekrutację <clears throat> na administratora u nas.
I po prostu nie chciałbym, żeby pani po prostu straciła, może to być nawet oferta życia, bo niektórzy już są z nami 5 lat, dom zaczęli kupować, hipoteka, jakieś tutaj kredyty wzięli, meble powstawiali, jeden był u dentysty, bo mu jedynki brakowało, teraz już ma zęby szklane, że tak powiem. I po prostu nie chciałbym, żeby pani przez to, że niektórych rzeczy nie rozumie, żeby pani po prostu zatraciła taką szansę na rozwój i to naprawdę jest wiele. Ja jako osoba, która tam pracująca, jako, wie pani, ja tam jestem dyrektorem generalnym, owner, czyli właściciel po angielsku, pomimo że nie jestem właścicielem, tylko taką rangę mi po prostu nadała Rada Nadzorcza Zielak z Isamu, tak jak mówiłem przed chwilą. I ja po prostu czuję, że w tej firmie jest potencjał. Ja też może dla pani nie będę jakoś super obiektywny, bo wiadomo, że ja tutaj jestem i ja wyciągam po 4-5 tysięcy, ale jednak nie było żadnej osoby, która po prostu by odeszła, bo jej warunki nie odpowiadały, tak. Niektóre wiadomo, wie pani, była tylko jedna przykra historia, jak jeden administrator musiał odejść, ale to wie pani, to nie była wina ani nasza, ani w sumie jego, tylko po prostu dostał pałę z plastyki i mama mu internet przestała opłacać. Trochę dziwne, tak, bo zarabiał po kilka tysięcy miesięcznie, ale jednak mama uznała, że jako licealista powinien po prostu się przyłożyć do matury.
Mhm. No ja, czy moglibyśmy się umówić tak, że ja bym się po prostu zapoznała z tą, ja bym sobie zajrzała tam na tą stronę, poczytała trochę w internecie, bo chciałabym zobaczyć, jak to wygląda, odwiedzić różne fora i ewentualnie, nie wiem, czy ja bym mogła napisać na jakiegoś maila, albo nie wiem, oddzwonić, albo nie wiem, czy poprosić o telefon.
Mhm. Dobrze. Dobrze. Proszę pani, ja teraz bym pani podyktował stronę internetową naszą. Tak?
Tak?
To jest...
Chwileczkę, tylko wezmę kartkę.
Dobrze, dobrze.
Poproszę.
T. Zwykłe T jak tata.
T jak tata? Tak.
S jak skór, wie pani?
Jeszcze raz?
T, S.
Tak.
3, ale 3, 3 cyfrą.
3. Tak.
Kropka.
Tak.
ORG.
O, R, G.
Kropka.
Tak.
PL.
Dobrze. Dobrze, ja nie wiem, tam jest jakiś adres, że nie wiem, bym mogła ewentualnie...
Tam proszę pani są adresy e-mailowe Welesa, czyli głównego założyciela i wydaje mi się, że też Isamu, głównego administratora GA, Game Administratora.
Tylko problem jest taki, że jeden jest na wakacjach, a drugi po prostu zlecił mi, żebym się tym zajmował. Więc możemy się umówić tak, że albo pani właśnie napisze na ten e-mail i poczeka tydzień, choć to nie jest bardzo komfortowe, albo po prostu ja do pani na przykład bym oddzwonił jutro albo pojutrze, jakby pani sobie, i pani by miała czas akurat, żeby sobie przejrzeć oferty, to tam i itp. Itd.
Dobrze, bo ja, wie pan, ja w piątek jeszcze jadę na jedną rozmowę do kancelarii prawniczej, więc sobie chciałam tam, no porównam sobie ewentualnie warunki, tak?
Mhm.
Wiadomo. Idziemy tam, gdzie nam lepiej, tak?
A bo ja tutaj widzę, że pani ma doświadczenie w obsłudze klienta i że pani obsługuje MS Office, Excel i internet. Mogłabym pani rozwinąć internet?
Tak.
Internet Explorer, czy co pani generalnie internet?
Mozilla, ja przez Mozilla.
Ale co pani potrafi? Bo pani podała internet, to wie pani, jeden mógłby zinterpretować, że pani wymyśliła internet, inny mógłby, że pani potrafi dwa razy kliknąć na internet.
No nie wiem, no nie, no chodzi o posługiwanie się, tak? Znajdywanie różnych rzeczy, informacji w internecie.
Aha, czyli Google tak zwane, tak?
No tak zwane, można tak powiedzieć.
Aha, no to by się nam też przydało, bo to też jest ważne, bo na przykład jak ktoś ma jakiś problem, to zawsze można wejść w Google i po prostu znaleźć, a są osoby, które tego nie potrafią.
Ściąganie różnych programów.
Na przykład mój brat, który teraz szedł do komunii.
Jeszcze tacy istnieją?
No nie wiem, no. Istnieją. Na przykład moja babcia też chyba by raczej nic w internecie nie znalazła. Pomimo, że kupiłem jej iPhone'a i ma tak zwanego iPada i Maca, ale jednak nie używa i wie pani, kasa wywalona w błoto.
No. No. No dobrze, to tak się umówimy, jak żeśmy rozmawiali, dobrze?
To ja do pani oddzwonię za 2 dni, bądź za jeden dzień.
Dobrze. Dobrze.
Ale to jeszcze musimy dogadać, bo na przykład ja mogę oddzwonić za jeden dzień, tylko nie wiem, czy ma pani po prostu możliwość i percepcję tych wszystkich rzeczy, że w jeden dzień by pani ogarnęła, o co chodzi. Czy by pani sobie przeczytała. Nie wiem, ile średnio pani słów na minutę czyta?
O Jezu, nie wiem, wie pan?
Ale na przykład taką książkę 100 stron w ile by pani ogarnęła?
<laughs> Nie. Nie wiem, najgrubszą książkę chyba, nie wiem, 600 czy 700 stron przeczytałam w 3 dni.
Aha, czyli takie 200 stron dziennie, licząc, że jest napisane Arialem 18, to jest, no to myślę, że pani, jeśli by pani zaczęła czytać, to w 3 godziny by pani ogarnęła, czyli na jutro się możemy umówić.
To zależy od książki. No dobrze, to umówmy się tak, jak się żeśmy umawiali, bo ja jeszcze zobaczę tam jedną ofertę i wtedy byśmy konkretnie porozmawiali, dobrze?
Dobrze, no to ja się z panią żegnam, serdecznie JP, Haj Hitler. Do widzenia.